Element, obok pancerza i broni, będący nierozłączną częścią wyposażenia legionistów rzymskich, służący im zarówno jako ochrona, ale i niekiedy broń, czyli scutum. Był to rodzaj bardzo dużej tarczy, stosowanej przez Rzymian najpewniej od około IV wieku przed Chrystusem. Początkowo owalnej, a w czasach cesarstwa zmienionej na prostokątną. Wykonywane były one z drewna, posiadały metalowe umbo na środku i pokrywane były płótnem oraz skórą cielęcą. Wymiary jedynej zachowanej tarczy z Dura Europos w Syrii wynoszą 102 cm długości, 83 cm szerokości, czy raczej 66 uwzględniając krzywiznę, i 5 mm grubości, co nadawało jej wagę aż 5,5 kg. To właśnie z uwagi na nią tarczę trzeba było trzymać za poziomy imacz, mając wyprostowaną rękę. Tak jak mówiłem na początku, scutum poza ochroną służyć mogły także jako narzędzie ofensywne. Podczas bitew nieraz używano ich po prostu do uderzania przeciwników i zwalania ich z nóg za pomocą wystających umb. A jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej na temat legionistów rzymskich, zobaczcie mój najnowszy film.